Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Zuzanna Kłos, jestem dietetykiem dziecięcym. Chciałam dzisiaj powiedzieć o bardzo ważnej kwestii, to znaczy podawania dzieciom przekąsek na placach zabaw, na spacerach w trakcie zabawy. Obserwowałam ostatnio taką sytuację, kiedy przyszła mama z dwójką chłopców, jeden miał mniej więcej cztery lata, a drugi dwa i pół. Chłopcy po, po, po wejściu na plac zabaw od razu pobiegli się bawić, bujać, wspinać, biegać. Naprawdę świetnie się bawili. Co zrobiła mama? Mama wyciągnęła danonka, czyli taki serek homogenizowany, wyciągnęła łyżeczkę i pobiegła do chłopców. Zaczęła im podawać raz jednemu, raz drugiemu po jednej łyżeczce takiego serka. Chłopcy tak naprawdę w ogóle nie byli zainteresowani tym, że właśnie teraz są, teraz dostają coś do jedzenia. Oni po prostu otwierali buzię, kiedy się zbliżała łyżeczka. Na pewno sami się nie domagali kolejnej porcji. Po chwili mama wyciągnęła rogalika Seven Daysa i podała czterolatkowi. Taki rogalik Seven Days ma bardzo długi termin ważności. To jest mąka pszenna, to jest cukier, to jest, to jest tłuszcz roślinny utwardzany i inne składniki konserwujące, emulgatory. Nie jest to na pewno zdrowa przekąska ani dla dziecka, ani tym bardziej nawet, nawet, nawet dla, dla osoby dorosłej. Młodszy synek, czyli dwuipółlatek, dostał w tym czasie herbatniki, takie standardowe herbatniki dziecięce, powiedzmy. W takich herbatnikach jest aż dwadzieścia dwa procent cukru. To jest bardzo poważna ilość, na taki, to jest jedna czwarta praktycznie masy takiego, takiego herbatnika. Oprócz tego tam znowu jest ta mąka pszenna, tam znowu są tłuszcze utwardzane. Co zrobi... Po chwili po prostu dzieci, dzieciom się zachciało pić, czyli w tym momencie mama wyciągnęła taki napój dziecięcy, tak to określę, wszystkim znany, bardzo dobry, bardzo dobrze. W takim napoju jest dziesięć gramów cukru na sto mililitrów. To jest mniej więcej dwie łyżeczki cukru na te właśnie sto mililitrów, czyli sześć łyżeczek na szklankę napoju. Bardzo duża ilość cukru, oprócz tego tu jest też kwasek cytrynowy, który reguluje nam kwasowość i dzięki temu po prostu możemy, możemy to wypić, jesteśmy w stanie to wypić. I powiedzmy, że to, to, to nam smakuje. Słuchajcie, chciałam Was jakby uczulić na ten problem. Jeżeli dzieci się bawią, to niech się świetnie bawią. To Wy sobie w tym momencie usiądźcie na placu zabaw, na ławce i po prostu obserwujcie, jakie macie fajne, żywe, e, takie żywotne, tak? Pełne, pełne życia, tak to określę, dzieci. Cieszcie się tym. Nie musicie w tym momencie im podawać i nawet nie powinniście podawać jakichś przekąsek. W tym momencie to jest dla nich aktywność fizyczna. Jeżeli wyjdziecie na siłownię albo idziecie pobiegać, albo na aerobik, to też nie bierzecie ze sobą w tym momencie jakiejś przekąski, jakiegoś batonika, jakiejś kanapki i nie jecie w trakcie ćwiczeń.
To są normalnie dla dzieci, dla dzieci ćwiczenia, taki plac zabaw. Więc jecie ewentualnie przed, przed aktywnością fizyczną albo kiedy już skończycie ćwiczyć. Tak samo jeżeli chodzi o dzieci. W tym momencie ich żołądek się po prostu kurczy, cały organizm nastawia się na, na sport, na, na jakąś aktywność fizyczną. To są dwa różne procesy. Uczulam Was na to, żebyście po prostu nie podawali dzieciom e, takich przekąsek w trakcie, e, w trakcie ruchu, tak to określę. Słuchajcie, zachęcam Was też do tego, żebyście po prostu czytali etykiety. To, że jest to, że jest to napisane, że to jest produkt dla dzieci, że tam są narysowane kotki, słoniki i, i misie na tym opakowaniu, że tam jest napisane, że dużo owoców albo super mleczny posiłek, albo źródło doskonałych węglowodanów, to przy okazji jeszcze sprawdźcie, jaki jest skład. Producenci mają prawo tak napisać, to jest ich etykieta, więc zachwalają to, co jest w tym produkcie, powiedzmy, najlepsze, a pomijają jego, tak to określę, wady. Jeżeli już ktoś napisze nagle jakiś artykuł, że taki, taki produkt, powiedzmy, przeznaczony dla dzieci, reklamowany jako dziecięcy, na przykład zawiera bardzo dużo cukru albo jakieś konserwanty, ale jest ogólnie niezdrowy, to w tym momencie producent broni się i, i, i mówi, to rodzice decydują. To Wy decydujecie i jeżeli chcecie, to po prostu możecie tego nie kupować, tego naszego produktu. Tak się będą bronili zawsze i mm, nagrywam to, to wideo dzisiaj właśnie po to, żeby Wam, żeby Was zachęcić do tego, żebyście czytali etykiety i do tego, żebyście jakby pozwolili dzieciom się bawić. Zabawa to zabawa, posiłek to posiłek, można to spokojnie rozgraniczyć, a nawet należy. Jedzenie w trakcie zabawy może też grozić na przykład zakrztuszeniem się dziecka, no i tragedia jest w tym momencie gotowa, tak? E, dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.